Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale, można powiedzieć sequel do tego, o czym dzisiaj rozmawialiśmy przed południem, ale informacja jest, można powiedzieć, bieżąca. Jest decyzja Radosława Sikorskiego o zamknięciu konsulatu Federacji Rosyjskiej, tym razem w Krakowie, bo najpierw zamknięto konsulat w Poznaniu. Jest jeszcze konsulat w Gdańsku. Akurat ten konsulat dosyć dobrze znam i przyznam się szczerze, że tutaj raczej powinien właśnie paść wybór na Gdańsk. No ale decyzja pana ministra jest taka, żeby jednak to był Kraków. Co to oznacza? To oznacza, proszę państwa, że możemy się spodziewać kolejnych retorsji ze strony Federacji Rosyjskiej i prawdopodobnie wydalenia z Rosji naszych dyplomatów. No ale nie łudźmy się. To, co zrobiła Rosja, czyli sprawstwo kierownicze podpalenia przy ulicy Marywilskiej, na to są bardzo mocne dowody. Tutaj oczywiście nie będę o tych dowodach wspominać, ale nie ma najmniejszych wątpliwości. Dobrze jest w tej chwili, że taka decyzja zapada i to na najwyższym dyplomatycznym szczeblu. Nie wiem, czy Radosław Sikorski zawezwie ambasadora Rosji do MSZ, by z nim porozmawiać. Podejrzewam, że nie. Dlaczego? Dlatego, że rozmawia się z przyjaciółmi, rozmawia się z sojusznikami, sąsiadami, nawet jeżeli są trudne tematy, ale nie rozmawia się z wrogami, którzy stoją za podpaleniem naszego domu. Bo musimy sobie jasno powiedzieć, że mamy tu do czynienia z aktem agresji ze strony Federacji Rosyjskiej, bo czy jest to dywersja w postaci podpalania centrów handlowych, na szczęście nikt nie zginął, o czym też dzisiaj powiedział Radosław Sikorski, za chwilę jego wypowiedź Państwo zobaczycie, ale nie wiadomo, co będzie dalej. A teraz, proszę Państwa, posłuchajcie, co, a najważniejsze, jak mówi minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Posłuchajcie.
Kolejne przesłanie do władz rosyjskich. Wiemy, co robicie, nie akceptujemy tego i wyciągamy konsekwencje. Wczoraj ministrowie spraw wewnętrznych i sprawiedliwości pokazali, czy oświadczyli, że mamy niepodważalne dowody na to, że ten olbrzymi pożar przy Marywilskiej został wykonany na zlecenie rosyjskich służb specjalnych. Tam cudem nikt nie zginął. Polska, demokracje zachodnie nie dokonują w Rosji aktów dywersji. Więc Rosja nawet nie ma prawa do proporcjonalnych zachowań, mimo że oczywiście spodziewamy się, że je wykona.
Krótko i na temat, proszę Państwa, i tak robi się politykę zagraniczną wobec niesfornego sąsiada. No to oczywiście eufemizm, mamy do czynienia z państwem napastniczym. Ja sobie tego nie wyobrażam, jak można byłoby w tej chwili wchodzić w jakikolwiek dialog z państwem, które nas atakuje. Bo nie wiem, czy Państwo, znaczy, przepraszam za takie sformułowanie, na pewno Państwo macie tego świadomość, ale gdybyśmy się głębiej zastanowili nad tym, to każde podpalenie, każdy akt dywersji jest aktem agresji wobec naszego kraju. No brakuje jeszcze, żeby, przepraszam, próbowali naruszać suwerenność naszego państwa i pojawiły się, nie wiem, rosyjskie czołgi gdzieś w okolicach Mamonowa Gronowa. W tej chwili trwają cały czas prace zabezpieczające całą naszą wschodnią granicę w tych newralgicznych punktach, czyli Przesmyk Suwalski, granica z obwodem królewieckim, również i granica z Białorusią. W tej chwili te tereny są mocno strzeżone, nawet bardziej niż strzeżone. Nie tak dawno nawet rozpoczęła się dyskusja na temat wypowiedzenia tej umowy międzynarodowej dotyczącej niestosowania min przeciwpiechotnych. Bo tu musimy, proszę Państwa, spojrzeć na to w sposób pragmatyczny. Nie możemy zaryzykować, by na przykład Białoruś spróbowała jakiejkolwiek prowokacji militarnej z przekroczeniem granicy albo ewentualnie jakieś oddziały rosyjskie, które próbowałyby dokonywać prowokacji na granicy polsko-rosyjskiej. Mamy jeszcze w sumie bardzo wąską granicę. Nie wiem, co tam się w tej chwili dzieje, bardzo chętnie bym chciał zobaczyć, jak wygląda sytuacja na granicy polsko-rosyjskiej na Mierzei Wiślanej. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, tam jest granica, możecie sobie spojrzeć na mapę, to jest granica, można powiedzieć, bardziej plażowa, bo Mierzeja jest podzielona i dochodzimy do terenu, który już to jest granica z Unią Europejską. Można tam nawet podejść, co myślę, że w obecnej sytuacji jest nawet niebezpieczne. Już nie mówię o przekraczaniu, bo tam jest Straż Graniczna, która dosyć nerwowo reaguje. Ja pamiętam chociażby taką sytuację z przeszłości, kiedy jeszcze rządził PiS i ta Straż Graniczna pisowska zachowywała się skandalicznie. To był listopad, byliśmy akurat tam przy granicy rodzinnie, Max, Ania, i to było w 2001 roku. No i jak to dziecko, tak? Max jeszcze tak nie do końca sobie zdawał sprawę, że nie należy tak energicznie podbiegać do wody. Niestety w swoich kaloszkach podbiegł zbyt mocno Fala się zbliżyła, zalała mu nóżki, miał całe mokre nogi, to był listopad, początek listopada, było zimno. Nieopodal stał samochód Straży Granicznej, patrol, w którym siedziała kobieta i mężczyzna. Ja, mając dziecko na rękach z mokrymi nogami, podbiegłem do nich i zapytałem się, czy mogę ich prosić o pomoc. Dosłownie, nie wiem, 2 kilometry dalej, gdzie był ogólnodostępny parking, gdzie stał nasz samochód, mówię, czy możecie mnie z dzieckiem podwieźć, bo on ma mokre nogi. Wyobraźcie sobie, że wtedy mi odmówiono. Ja musiałem z Maksem na rękach, no już swoje ważył wtedy, dosłownie biegiem. Na szczęście, może w moim wieku to już kondycja nie taka, kiedyś miałem naprawdę dobrą kondycję, ale tak ten odcinek około 2 kilometrów, taki można powiedzieć bardziej biegiem niż marszem, przebiegłem z dzieckiem na rękach, żeby go szybko do samochodu włożyć. No, na szczęście skończyło się bez jakiejś infekcji, ale jakoś to zapamiętałem. Mam jeszcze zdjęcia właśnie, jak to jest taki moment, dosłownie chwilę przed tym, zanim Maxowi zalało nogę. No ale zostawmy tą nieszczęsną Straż Graniczną w tej chwili. W tej chwili oni robią swoją robotę, tam też były pewne zmiany kadrowe, choć nie takie, jakich byśmy oczekiwali. Ale ci z Państwa, którzy są z okolic Elbląga, czy Olsztyna, czy Gdańska, możecie się przejechać właśnie na Mierzeję, zobaczyć, jak w tej chwili wygląda granica. No, tam nie ma, z tego co pamiętam, żadnych zasieków, może w tej chwili się pojawiły, a to jest takie miejsce, w którym mogłoby dojść do prowokacji. Mam nadzieję, że Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, czyli Siemoniak, choć tu mam wątpliwość, zdaje sobie sprawę z tego. No na szczęście wiceministrem Obrony Narodowej jest Cezary Tomczyk, bo po Kosiniaku-Kamyszu to raczej wyobraźni jakiejś większej sobie raczej nie wyobrażam, żeby on miał wyobraźnię. Cezary Tomczyk to już zupełnie coś innego. I proszę Państwa, to jest bardzo, bym powiedział, krytyczna sytuacja. Konsulat rosyjski w Krakowie zostanie zamknięty. Dyplomaci rosyjscy jako persona non grata zostaną wyproszeni z Polski. Spodziewajmy się retorsji, tak jak mówiłem wcześniej, a my musimy być naprawdę czujni na to, co się w tej chwili dzieje, bo proszę Państwa, no sytuacja jest naprawdę niebezpieczna. Na szczęście nie jesteśmy sami. Z nami są Niemcy, Francuzi, Wielka Brytania i jeszcze kilkadziesiąt innych krajów. Też i Ukraina obok nas stoi, tak jak my stoimy obok Ukrainy. Ale drodzy Państwo, sytuacja jest naprawdę krytyczna i patrzcie też w przestrzeń medialną, jak pisowcy będą się wpisywać w kremlowską narrację, co robią od wczoraj, tak jak mówiłem wcześniej, twierdząc, że liderzy europejskich państw używali w pociągu jakichś środków substancji psychoaktywnych.
Podkreślam, że powtarzali to działacze PiS-u. To jest działalność prorosyjska, agenturalna. I już za parę miesięcy, tak, myślę, że w sierpniu, powinien od razu wrócić po zmianach legislacyjnych dotyczących Trybunału Konstytucyjnego, powinien wrócić temat delegalizacji PiS-u. I mówię to zupełnie poważnie. Tak samo delegalizacji Konfederacji. Jeżeli kontrwywiad też powinien zostać w zasadzie stworzony od początku, ale tak znajdzie dowody na ich kontakty z Rosją, to w ogóle bezdyskusyjne. Musimy oczyścić naszą przestrzeń publiczną, polityczną z prokremlowskiego warcholstwa. A ja Państwa dzisiaj zapraszam na 21 na live. Była propozycja, żebyśmy zrobili o 20 live, tak żeby na bieżąco komentować to, co się będzie działo na debacie, ale myślę, że tutaj troszeczkę by się wkradła nam pewna taka kakofonia, więc ja Państwa zapraszam na tę debatę o 20 do Telewizji Polskiej. Oglądajmy wspólnie, a następnie o 21 myślę, że już będzie po debacie albo będzie na końcówce, już będziemy raczej zmęczeni Nawrockim, ale usatysfakcjonowani Trzaskowskim. Spotkajmy się o tej 21 na live i jakby na gorąco omówimy, chciałbym z Państwem omówić, jakie macie wrażenia po tej debacie. W innych mediach będą się pojawiać rozmowy, ale bez Państwa udziału, czyli gdzieś tam będą jakieś strefy takie, powyborcze, przedwyborcze, inne takie historie, tam po debacie, zwał jak zwał, ale tam nie będziecie wy uczestniczyć. A ja zapraszam Państwa, abyśmy tu wspólnie na naszym kanale porozmawiali o tym, jakie są Wasze wrażenia po tej debacie. Na gorąco, na bieżąco, jak jest tak, omówimy to, niech to idzie w świat. Tak wyglądają niezależne media, interaktywne, obywatelskie, gdzie niezależni dziennikarze, w tym przypadku ja, będę z Państwem rozmawiać, może też dołączą inni, byśmy porozmawiali o tym, co my czujemy, a nie narracja, którą niektórzy pracownicy mediów chcieliby nam narzucić. Także dziękuję Państwu za uwagę i widzimy się dzisiaj o 21 na live po debacie. Do zobaczenia.